Witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Powoli zbliżamy się do dwóch tysięcy subskrypcji na moim kanale. Powiem szczerze, jestem mile zaskoczony, bo nie podejrzewałem, że mój kanał będzie e, cieszył się aż taką popularnością. W związku z tym mm, zaczynamy robić e, filmy, w których będę pokazywał szereg atrakcji przewidzianych dla Was. E, dzisiaj zapakujemy siedem, tak, siedem przesyłek e, przed kamerą oczywiście. Więc zaczynamy. Przesyłka numer jeden. Wyrwiemy plakaty z Bravo Sport. Plakaty mają służyć też jako usztywnienie w kopercie. Ciach. Składamy. Mały, mamy mały usztywniacz do kopertki. Wkładamy to. I bierzemy tak. Mam tutaj dosyć dużo makulatury. To są karty z limitowanej edycji z, wypuszczone w gazetach Bravo Sport. Limitowana edycja wtedy wychodziła w wersji update. I mamy tak: Lukasa, Wajnamę, Samarasa, Isco i to wszystko. Wszystko. Chyba wszystko, bo powinno być jeszcze dwóch. Dobra, mamy jeszcze Jacka. Więc mamy pięć kart limitowanych. Wrzucam je do wcześniej przygotowanej koperty. Zaklejamy. Ja to robię jeszcze tak, że wycinam taki cienki pasek, żeby tą kopertę dodatkowo zabezpieczyć, z tego względu, że klej w kopertach jest lichawy. Ciach. Mamy pierwszą kopertkę zapakowaną. Teraz bierzemy kolejne Bravo Sport, jakiś stary numer. To jest numer z marca dwa tysiące trzynastego roku, numer sześć. Lewej wersji z przodu. Wyciągamy gazetkę. Bierzemy teraz większą kopertę. Wkładamy Bravo jako usztywniacz. I do środka wrzucamy trzy saszetki Match Attax i dokładamy jeszcze dwie saszetki T-Mobile. Mniej więcej na środku. Ciach. Zaklejamy. Mamy dwie kopertki. Zaklejone, gotowe do wysyłki. Bierzemy kopertę numer trzy. Ciach, ciach, ciach. Wyrywamy trochę usztywniacza z Brawo. Oczywiście składamy to na cztery jeszcze. I teraz tak, wkładamy to do kopertki. I bierzemy, może mam tutaj trochę kart. Powiedzmy Match Attax. Wrzucamy Terego. Wartensara. Mamy trzy legendy. Oprócz tego bierzemy karty srebrne. Hazard. I może jeszcze o tak. Dokładamy saszetkę Match Attax. Wkładamy do koperty. Zaklejamy to wszystko. Gdzie jest, jest. Gdzie jest, jest. Bierzemy, rozcinamy znowu moją naklejeczkę. Ciach. Ciach. Mamy kopertę numer trzy. Bierzemy znowu dużą kopertę. To będzie koperta numer cztery. Wyciągamy z mojego magicznego wora. Zobaczmy, co my tu mamy. Wyciągamy planszę T-Mobile. Wkładamy do kopertki. O, nie chce wejść? Wejdzie, wejdzie. Nie jest źle. Ciach. Bierzemy trzy saszetki T-Mobile Ekstraklasy i bierzemy, powiedzmy sobie, jakiś taki przekrój kart. Nie wiem, z osiem, dziewięć, dziesięć kart, tak? dziewięć. Dobra, dajmy jeszcze tego z korony. dziesięć kart. Wrzucamy do środka. Łącznie z trzema saszetkami T-Mobile. Ciach. Zaklejamy. Mamy kopertę numer cztery. Bierzemy tym razem małą kopertkę. Zginamy znowu na cztery resztę Bravo Sport, które nam zostało. Wkładamy do środka.
Co by tu wrzucić? Nic nie mam ciekawego pod ręką. Ale nie chcę wejść. Szalony, powoli, bez nerwów. Zginamy to. Bierzemy dwie saszetki Match Attax. Wrzucamy Lukasa. Wyciągamy jakąś legendę. Też wrzucamy. I może z trzy karty T-Mobile. Zaklejamy. Ale gruba nam się ta koperta zrobiła. Ciach, ciach. Naklejeczka. Pyk. Mamy już pięć kopert zapakowanych. Bierzemy jeszcze jedną dużą kopertę. Może teraz bierzemy planszę z Champions League. Wkładamy do środka. Będzie ciasno, bo ona jest taka na styk. Ale wchodzi. Wchodzi, wchodzi. Co jeszcze, co jeszcze, moi drodzy? Wrzucamy trzy saszetki T-Mobile. <coughs> Przepraszam. Ciśniemy tutaj jeszcze Bravo. Mamy Bravo Sport. Zaklejamy. Ciach. Mamy sześć. <coughs> Ojeju. Bierzemy kolejną kopertę, tym razem już ostatnią. Wyciągamy Bravo Sport. Te folie mnie zawsze denerwowały, ale one były po to, żeby utrzymywały się w środku saszetki z kartami. Mamy tutaj plakat Argentyny, Kagawy, lewego Beckhama i jakiegoś grajka. Wyrywamy te plakaty. Składamy je na cztery. Ale nam się film wyciągnął. Już dziewięć minut. Wkładamy do środka. I teraz zrobimy melanż, co? T-Mobile. Match Attax, z tego względu, że mam tego dużo. Może teraz jeszcze Wiktor Wajnama. Pyk. Jakaś legenda. Gary Neville, u, nawet się trafiło. Co my tu jeszcze mamy w tym bałaganie? Nic, jak zwykle nic. Pięć karteczek.
Z T-Mobile. No dobra, już jest dużo. Zaklejamy. I jeszcze moja tajemnicza naklejka. Ciach. Mamy siedem przesyłek przygotowanych, tak jak widzicie. I co teraz? Teraz brakuje nam adresów, <laughs> na które będę czekał. Słuchajcie, zadanie jest proste. Trzeba napisać do mnie P W, w którym opiszecie, napiszcie coś o sobie, opiszecie swoje, opiszcie swoje kolekcje i oczywiście podajcie adres. Osoby, które to zrobią najfajniej, jakoś tak najbardziej mnie prze-, przekonają, dostaną którąś z tych kopert. Wybiorę siedem najlepszych e, korespondencji, zaadresuję je adresami, które mi podacie i wyślę to do Was. siedem listów dla Was, nie wiem dla kogo. E, to od Was zależy, kto to dostanie. E, umówmy się, że przysyłamy korespondencję do jutra, do godziny dwudziestej. Na tym kończę. Dzięki za zbliżające się dwa tysiące subów. Pozdrawiam Was, szalony kolekcjoner. Cześć!